Dzień dobry. Szanowni Państwo, niedawno mieliśmy Mikołajki, zbliżają się święta Bożego Narodzenia, do grzecznych dzieci przyjdzie Gwiazdor, a my musieliśmy być bardzo grzeczni, bo my swoje prezenty już dostaliśmy. Są to wspaniałe trzy komplety mundurów Wojsk Powstania Wielkopolskiego wraz z manekinami. Mamy mundur ułana, mamy mundur oficera piechoty, a także zwykłego strzelca. Pozyskanie tych prezentów było możliwe dzięki udziałowi gminy w projekcie Zakochani w Kujawach – zachowanie lokalnego dziedzictwa kulturalnego i historycznego na terenie gminy Solec Kujawski. Dzięki tym pozyskanym mundurom znacznie wzrastają nasze możliwości, zarówno te ekspozycyjne, jak i edukacyjne. A jako że edukacją w naszym muzeum zajmuje się pan Łukasz Wojtecki, i tak się właśnie składa, że także pan Łukasz Wojtecki jest najlepszym znawcą militariów w naszym muzeum, także pozwolę sobie poprosić pana Łukasza, żeby kilka słów o tych darach jeszcze powiedział.
Szanowni Państwo, chciałbym przedstawić sylwetki trzech powstańców wielkopolskich. Po prawej stronie mamy replikę munduru oficerskiego, w środku replikę munduru strzelca, a po lewej stronie replikę munduru ułana. Zarówno wyposażenie, jak i mundury pochodziły oczywiście z armii niemieckiej. Kolor mundurów to Feldgrau. Przejdziemy najpierw do obuwia. Zarówno oficer, jak i ułan mają wysokie buty ogólnowojskowe, natomiast strzelec ma założone na nogi trzewiki i są jeszcze owijacze. Na pasach widzimy ładownice trójkomorowe na amunicję, a na pasie oficerskim widzimy kaburę do pistoletu. Teraz przejdziemy do nakryć głowy. Zwracam Państwa uwagę szczególnie na rogatywkę powstańczą i dwa jej elementy, na orzełka oraz na trefl. Największym eksponatem, który otrzymaliśmy, jest replika lancy kawaleryjskiej. I na tę chwilę to wszystko. A w drugiej części filmiku zapraszam do obejrzenia eksponatów zgromadzonych na stoliku. Pierwszym interesującym eksponatem jest replika szabli pruskiej, tak zwanej blucherówki. O, tak pięknie się prezentuje. Następnie bardzo charakterystyczny niemiecki hełm. Od razu chciałbym powiedzieć, że te hełmy nie były lubiane przez powstańców wielkopolskich. Przede wszystkim dlatego, że kojarzyły się z Niemcami, ale też często dochodziło do pomyłek w sytuacji kto swój, a kto wróg. Kolejnym ciekawym eksponatem jest replika tornistra wojskowego, tak zwanego sierściucha. Mamy także tutaj na stole replikę puszki do maski przeciwgazowej.
Czas na atrybuty oficerskie. Pierwszym jest replika pistoletu P08, a drugim replika oficerskiego gwizdka. I na sam koniec, z uwagi, że nadciąga zima, mamy tutaj parę rękawic. Także jest bardzo dużo interesującego sprzętu, dzięki któremu będziemy w stanie przygotować lekcję muzealną o wyposażeniu i umundurowaniu wojsk wielkopolskich. Raz jeszcze pięknie dziękujemy za te eksponaty.